Dzień dobry, nazywam się Roxana Kanas, jestem kosmetologiem w klinice Jean Baptiste. E, dzisiaj przedstawię Państwu, jak wygląda zabieg endermologii. E, pokażemy, jak wygląda zabieg, e, jak wygląda proces konsultacji u nas w klinice e, oraz odpowiemy na wszelkie nurtujące Was pytania. Endermologia L P G Alliance to nieinwazyjna metoda stymulacji skóry oraz modelowania sylwetki. Polega na masażu podciśnieniowym specjalną głowicą i tutaj opracowujemy wybrane partie ciała bądź twarz. Endermologia to oryginalny sprzęt poparty około stu czterdziestoma badaniami naukowymi ogólnodostępnymi na stronie producenta. Endermologia łączy zastosowanie zarówno w medycynie, jak i kosmetologii, ale techniki zabiegowe są nieinwazyjne, w stu procentach bezpieczne oraz nie posiadają skutków ubocznych. Przed każdym zabiegiem w naszej klinice dokonujemy dogłębnej konsultacji klienta z wypełnieniem karty, pomiarem oraz ważeniem, jeżeli chodzi o zabieg na ciało. Bardzo ważne jest wykluczenie przeciwwskazań oraz ustalenie celu i tego, co chcemy osiągnąć zabiegami. Głównymi przeciwwskazaniami zabiegowymi jest ciąża, aczkolwiek przy endermologii L P G Alliance tylko i wyłącznie pierwszy trymestr, ponieważ zabiegi wykonujemy również u kobiet w ciąży, natomiast tylko i wyłącznie na dolne partie ciała, jeżeli jest zgoda na to lekarza, jeżeli ciąża przebiega prawidłowo. Dodatkowymi przeciwwskazaniami są choroby nowotworowe, problemy z ciśnieniem, cukrzyca, żylaki oraz wybroczyny. My jako kosmetolodzy szczególny nacisk kładziemy na holistykę, czyli podejście skutkowo-przyczynowe, tak? Jeżeli jest jakiś problem na ciele czy na twarzy, nie skupiamy się tylko i wyłącznie na nim, ale na tym, jak on powstaje, jaki jest styl życia. Także oprócz dobierania zabiegów również rozmawiamy o, o tym, jak wygląda styl życia, jak wygląda dieta, czy jest jakaś aktywność fizyczna i staramy się podejść do tego właśnie szerokopasmowo. Na jakie partie wykonujemy zabieg endermologii? Tak naprawdę na takie, jakie potrzebujemy, czyli możemy wykonywać zabieg na brzuch, na plecy, wałeczki pod stanikiem tak zwane, e, ramiona, e, nogi, pośladki. Możemy robić ogólny drenaż ciała, jeżeli na przykład gromadzą nam się mm, złogi tłuszczowe, nadmiar wody, wtedy masujemy całą sylwetkę. Zabieg trwa czterdzieści minut i tutaj e, starczą wtedy przy, przeważnie na trzy cztery partie. Przed zabiegiem zawsze dostajecie odpowiedni strój, oryginalny do endermologii L P G Alliance. E, mamy go dostępnego w czterech rozmiarach, wersja e, damska oraz męska. E, jego koszt to sto złotych, natomiast dostajecie go w gratisie do karnetu piętnaście oraz dwadzieścia zabiegów. My już jesteśmy po konsultacji, wybrałyśmy wspólnie partie, nad którymi chcemy pracować i za pomocą głowicy zaczniemy sobie od tyłu ciała. Pokażemy pokrótce, jak przebiega zabieg.
Standardowa cena endermologii L P G Alliance w naszej klinice to trzysta złotych. Posiadamy, e, również pakiety zabiegowe, e, gdzie za dziesięć zabiegów zapłacą Państwo dwa i pół tysiąca złotych, e, piętnaście zabiegów trzy tysiące oraz dwadzieścia zabiegów, e, trzy tysiące sześćset, e, do tego strój gratis. Mm, Natomiast obecnie trwa promocja na miesiąc styczeń, e, i pakiet dziesięciu zabiegów endermologii zamiast dwóch i pół ty-, dwóch i pół tysiąca, e, kosztuje teraz tysiąc osiemset złotych. Pojedynczy zabieg, e, jest przeceniony z trzystu na dwieście złotych. Oprócz pakietu endermologii dostępny jest również pakiet promocyjny brazylijskie pośladki, em, czyli cztery razy M-body, e, dwa razy fala uderzeniowa i body sculpture gratis, e, zamiast tysiąca pięciuset czternastu złotych, tysiąc złotych dwadzieścia dwa złote. I trzeci pakiet, e, fala uderzeniowa, e, trzy powtórzenia plus, e, jeden zabieg body sculpture gratis, e, zamiast czterystu siedemdziesięciu siedmiu, e, trzysta trzydzieści trzy złote. Bardzo dziękujemy za uwagę. Mamy nadzieję, że rozwiałyśmy wszystkie, e, wątpliwości oraz, e, Wasze pytania. Jeżeli natomiast, e, zastanawiacie się jeszcze nad czymś, macie dodatkowe pytania, e, śmiało piszcie, z chęcią odpowiemy. No i zapraszamy oczywiście na konsultacje.